To jest pomnik poświęcony tym, którzy...
Sybir to są wywiezieni, o, napisane.
O. Tu są wszystkie nazwiska na tych płytach, tak?
Tak, o. A tu Mazurki, o.
Tu wieś Mazurka. Jest pan tutaj gdzieś?
No jest Monwid, o.
Monwit, Monwit.
Tak, o.
Cztery osoby.
Ale to trzy było, pomylili się.
Aha, tu jest pomyłka, tak?
No, to pomyłka było trzy.
A zabrali cztery.
A tu napisali cztery.
No tak, pan, siostra i ojciec, tak?
Tak.
A tutaj są podane daty wywózek, tak? Jest tak, dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego roku to była pierwsza wywózka, trzynastego kwietnia, potem dwudziestego drugiego czerwca.
Tak, to trzy. Pierwszy. A dwudziesty. Tak, to my ostatnim, ten drugi.
Tym dwudziestego drugiego czerwca wy zostaliście wywiezieni.
Tak. Tak. Skończona bajka.